Opcja śledzenie. Po pierwszym zalogowaniu do systemu wybierz opcję All, aby wyświetlić wszystkie jednostki. Gdy wyświetli się lista jednostek, wybierz odpowiednie pola, aby pojawiły się na mapie. Zauważysz, że ukażą się takie informacje jak numer tablicy rejestracyjnej, adres i inne wskaźniki takie jak, na przykład, kierowca. Wyróżniają się, między innymi, następujące funkcje: śledzenie konkretnej jednostki na mapie, ustalenie stanu ruchu, ustalenie, czy pojazd się zatrzymał i na ile czasu, wyświetlenie wskaźników połączenia. Poza tym, możesz użyć szybkiego przeglądu, a także zastosować, na przykład, polecenie aktywacji lub dezaktywacji odcięcia silnika albo resetowania. Inna dostępna opcja to uzyskanie minimap, klikając dwa razy na konkretną jednostkę. Poza tym, ta funkcja pozwala Ci na otwarcie dodatkowego menu i zmianę ikony, modyfikację podglądu map i sprawdzenie ruchu drogowego.